I witam, proszę Państwa, w kolejnym odcinku. Mamy event Halloween. No on już troszkę trwa, bo Halloween, Halloween, twoja stara win.
Halloween.
Który dzisiaj jest? dwudziesty pierwszy?
Drugi chyba.
Drugi? dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi? Powiedzcie mi, który był w niedzielę, o, w ten sposób. I jesteśmy tutaj na spacerze z Agusią i z Babykiem. I mamy jeszcze, proszę Państwa, tutaj Darkraja. No był rajdzik, zobaczyłem w oddali, że są ludzie w lobby. Więc stwierdziłem, że wejdę w Darkraja i sobie od tego zaczniemy odcineczek. Darkrai oczywiście może być w wersji Shiny. Ja nawet mam. I takie na przykład zdrowe dziewięć osiem. Pamiętam, że to było na jakimś streamie w domu jeszcze. To była chyba wtedy jeszcze co było? Pandemic Epidemic chyba był wtedy, nie? Coś w tym stylu. Dobra, jak sobie go zapię, zobaczymy się na jakichś tam shiny checkach i tak dalej, bo Phantump jest nowym shiniakiem. Mamy znowu quest na Spiritomba i na takie różne inne rzeczy i ogólnie sobie dzisiaj się szlajamy na spacerze po zaspie, więc takie dziwne klimaty za mną, których mogliście wcześniej na takich ujęciach nie widzieć, jak na przykład blok, blok z wielkiej płyty, gdzie ja się w czymś takim wychowałem i wyszedłem na ludzi. Ale jak trzeba, to i tak jebie. No więc tak, ten osobnik z rajdu niestety nie był w najlepszym I V. Tam w tle możecie słyszeć Kornelkę. Kornelka ma dzisiaj, proszę Państwa, humorki, mimo że lubi spacerki. Robimy check czegokolwiek, nie wiem czego. Misdreavus nie jest shiny z questika. Sprawdzę sobie tutaj na przykład Gastly'ego. Nie jest również shiny. Shuppet też nie. Gastly ten tutaj z tyłu. Czekajcie. Gastly ten tutaj z tyłu. Niestety nie. Sprawdźmy, czy mam jakieś questy w ogóle do odebrania. Mam na przykład Field Research, ten główny nasz, Breakthrough tak zwany. Aga <laughs> biegnie z wózkiem do przodu, że nie było słychać Kornelki. Bagon z Breakthrough, proszę Państwa, nie jest siny. Uuu, tego Shuppeta nie wiem, czy sprawdzałem. Też niestety nie. Sprawdźmy inne questy. W Today na przykład jest tego trochę Spiritomb Research, tam trzeba robić wszystko razy sto osiem. No bo to jest tam numer związany ze Spiritumbem, możecie napisać dlaczego. A ja robię kolejnego shiny checka na Drifloona. O, Phantump. Phantump, proszę Państwa, z Daily Incense'a. Niestety nie jest shiny. A więc tak, zanim update Pokemonowy, to będzie update o Cornelii. Cornelia jest takim dzieckiem, shiniczek, nie jest shiny, który nienawidzi czapek. Obojętnie jaka czapka się nie podoba. Jest od razu, proszę Państwa, protest. Ale yy, my jesteśmy na takie rzeczy przygotowani. I może włączę nagrywanie ekranu.
I my jesteśmy na takie rzeczy, proszę Państwa, przygotowani i mamy na przykład kurteczkę, na której sobie wtedy po prostu ona leży i ma kapturek. Bo inaczej nie dałoby po prostu rady. Ratata może, o. Nie jest shiny. W ogóle przy obecnym respie poksów plus evencie spotkanie Rataty to prawie moim zdaniem to samo jak, nie wiem, galeriański ptak z Daily Incensa. Ale wejdźmy tutaj w te kweściki. Spiritomb Limited Research, sprawdźmy sobie. Misdreavus jest zwykły, pan nas puszcza bardzo dobrze. W końcu przejścia, a zresztą on jest na drodze wewnętrznej, to tym bardziej już. Aha, czyli muszę odebrać wszystkie inne, złapać, żeby sobie robić kolejne shiny checki. Tego właśnie w tych questach nie lubię. Więc już teraz zobaczymy się na shiny checku na przykład Ekansa, a potem na kolejnych jakieś quesciki. Może coś shiny wpadnie, zobaczymy. E, więc tak, nic się nie dzieje. Znaczy dzieje się, bo jest Phantump. A ja chcę mieć to nagrane, jeżeli to będzie shiny. Jeżeli to ma być shiny na odcinku, to niech będzie. I zaraz zobaczymy, czy mogę już questa odebrać. Nie, jeszcze muszę coś przekręcić. Tylko nie pamiętam, czy tam było napisane trzy, czy mam cztery przekręcone. Bo to jest na Phantumpa. No już jestem blisko na bank. Cztery, ale to jeszcze ten jest w zasięgu. Przekręćmy to. I sprawdźmy, czy Drillbur jest shiny, bo to też może być shiny. Niestety nie, a ja shiny nie mam jeszcze Drillbura. Ale wracam do tego questika. Claim rewardzik. No nie chcę być shiny, on jest takim mega, naprawdę ładnym shiny poksem, nie? A Cornelia śpi i bardzo dobrze. Dobrze, proszę Państwa, ja zapomniałem jeszcze shiny check najpierw, zanim sobie przypomnę, zanim sobie... Kitku!
Gdzie?
Kota widzę tutaj, tu jest kot. Tam jest kot, przy drzewie, widzisz, na budzie. Jest kot.
Ale ładnie.
Tam kota widać, mam nadzieję, że widać kota. Kici, kici, kici. Zajebista kaca.
A jest fajną białą flagę.
Zresztą każdy, ta, każde kaca jest zajebiste. W ogóle duży skurwesyn. Dobra, mm, więc tak, ogólnie Litwick check. Zwykle sobie podarujemy. Ogólnie jest nowy Pokémon przecież, proszę Państwa, taki piesek. Graveyard. Jak cmentarz, można powiedzieć. Zaraz go sobie znajdziemy. To jest ten osobnik. Quest jest na niego na przykład. I zrobimy sobie jego właśnie w tym momencie ewolucję. A co za tym idzie, jak właśnie widzieliście, również robimy sobie quest Evolve a Ghost Type Pokémon. A to się równa kolejny shiny check na Phantumpa. Czyli naszego Pokemona ducha drzewo, że tak to nazwę, sadzonkę. Drzewo jest jak ewoluujemy go w Trevenanta. Register to the Pokédex, zobaczcie jaki beautiful motherfucker. Tylko jest niestety I V słabe, ale to tam gardzę nimi tyle.
Jakby to było shiny, to byłoby super, ale nie jest. I wchodzimy w nasze questy. Ten na samym dole. No nie, no nie, proszę państwa, nie jest shiny. I V jest do dupy, Poochyena też nie jest shiny. Jeszcze trochę nam zostało spacerku, może shiny coś jednak wpadnie na tym halloweenowym evencie. I mamy, proszę państwa, kolejne shiny checki do zrobienia na Phantumpa. Zakręcenie z poka- pokestopami. No nie, no nie. I numer dwa. Numer dwa. Też nie, też nie.
Patrz, tenisa grają.
Poochyena może? Też, proszę państwa, nie. Ogólnie włączyłem nagrywanie tylko dlatego, że mamy, proszę państwa, Sandygasta, czyli można powiedzieć taki dosyć rare spawn na tym evencie. Kochanie, skręcamy w prawo, bo ogólnie Aga wypatrzyła, że w Gdańsku na ulicy Hynka, gdzie tam jest Lee, taki Green Club i taki jeszcze inny Rossmann, inne jeszcze rzeczy, jest jakaś nowa cukiernia, coś w tym stylu.
Jakaś kawiarnia.
I ona jest z zewnątrz różowa i musimy ją koniecznie sprawdzić, bo jest z zewnątrz różowa, czyli jest, że tak powiem, Instagram, internet friendly. I musimy ją koniecznie, proszę państwa, sprawdzić, jakie tam jest ciacho. Więc nie zdziwcie się, że będzie na przykład jakiś przery- przerywnik, przebitka z właśnie yy, tejże, tam nie wiem, cukierni, kawiarni, bawialni. Jak zwał, tak zwał. No i widzimy się niedługo. Dobrze, proszę państwa, my jesteśmy coraz bliżej powrotu do domu.
Nie było ciastek.
Shiny nie ma, ciastek nie było niestety, tylko kwiatki były, jakieś inne gifty. Shiny check. Shiny check nie, nie siadł. Przekręćmy pokaz stopem. Kortem tenisowym. Penisowym, hehe. I mamy jeszcze jednego greata do zrobienia i tutaj mamy jeszcze kolejne spiny. Alański miał. Nie. Yy, Misdreavus tu chyba się zrespił z Incensika. Spróbujemy go kliknąć w tych dwóch pokestopach. Czekajcie. No nie kliknę tego, no. Nie kliknę tego, jeszcze się zobaczymy. Jeszcze mam szansę na szajniaczka. Ogólnie tak, w tle może być słychać różne dźwięki, bo przechodzimy koło boiska i napalone nastolatki grają w piłkę nożną, że tak to nazwę. I również sobie, proszę państwa, czeki na Phantumpa, mam nadzieję. Nie, tu mamy Misdreavusa. Nie jest shiny.
Zobaczmy dalej. Eee, Phantump nie jest shiny. I tu powinien być e, Phantump... Phantump? Phantump? Numer kolejny dwa. Też nie jest shiny. No niestety, no proszę Państwa, no shiny Pokemony nie chcą w moim wypadku być niestety dzisiaj na tym odcinku. Więc ja to dzisiaj już zakończę. Straciłem wszelkie nadzieje. A jak wpadnie, to najwyżej coś tutaj, to się zobaczymy. Ja już sobie normalnie to połapię, porobię questy. Jak wpadnie, to się zobaczymy, jak nie wpadnie, to się zobaczymy. Nie zobaczymy. Dajcie koniecznie znać, czy wy już macie Shiny Phantumpa albo inne shiniaczki na tym właśnie Halloweenowym evencie, bo jak co roku chyba Halloweenowy event jest podzielony na dwie części, to była część pierwsza, potem będzie część druga. I ciekawe odgłosy są dookoła mnie, no ale takie uroki, proszę Państwa, osiedla w niedzielę. Do zobaczenia, cześć.